Chciałem jeszcze raz wrócić do tego kryzysu wieku średniego, jaki rzekomo toczy mężczyzn, którzy decydują się na odejście od żony. Nikt nie mówi o kryzysie wieku średniego, kiedy to żona zostawia męża, a ta różnica ma wynikać z tego, że to kobieta zabiera ze sobą dzieci i to niby ma być przejaw jakiejś tam odpowiedzialności. Znaczyłoby to, że mężczyźni tych dzieci nie kochają i są gotowi oddać się zabawie, a trud wychowawczy spoczywa na kobietach. Tylko chwila, moment, czy mężczyzna ma w ogóle możliwość zabrania ze sobą tych dzieci? Czy mężczyzna ma takie same pole wyboru jak kobieta, która chce zakończyć relację? Może właśnie to, że tego wyboru po stronie mężczyzny nie ma, jest powodem, dla którego mężczyźni znacznie rzadziej od kobiet decydują się na zakończenie relacji. Bo dość często to angielskie określenie happy wife, happy life to tak naprawdę dla mężczyzny brzmi jako groźba. Albo będzie ona szczęśliwa, albo ona odejdzie i zabierze ze sobą dzieci, a ty będziesz ponosił konsekwencje jej gniewu, jej niezadowolenia, które może później się przełożyć na to, że będzie ci rozwalała twoją relację z dziećmi. Czy są nieodpowiedzialni mężczyźni, którzy idą w tango balować? Tak, ale bardzo często dla mężczyzny podjęcie decyzji o zakończeniu relacji jest obarczone bardzo wysokimi kosztami i my robimy jako społeczeństwo wszystko, co możemy, aby te koszty zakończenia relacji po stronie mężczyzn podnosić, a po stronie kobiet cały czas obniżać.